Siemaneczko. Witam w kolejnym odcinku i w nowej serii. Na kanale tutaj u mnie yy, South Park. Pyłku akcji. Tak się po polsku bo nazywa to, nie wiem dokładnie jak to przetłumaczyć, tam podobno nawet twórca miał problem z przetłumaczeniem tego, także różnie to tam bywa, nie? <laughs> To co, gierczymy chyba. Bieg prawdy grałem. Spodobał mi się, był spoko. Ogólnie South Park y, Uniwersum znam, nie znam, troszkę oglądałem, troszkę nie, to taki tak średnio można powiedzieć. Te postacie znam tak średnio. Film chyba nawet oglądałem kiedyś yy, o tych dzieciakach. No, ogólnie śmiesznie jest, więc można się trochę po, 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 pośmiać. Yy, co, zapraszam serdecznie. Lajeczka, zostaw komentarzyk, pierdzielni. A my zaczynamy. Wszystkie postacie i zdarzenia przedstawione w tej grze, nawet te wzorowane na prawdziwych osobach, są całkowicie fikcyjne. Lalalala. Nie zdążyłem. Ubisoft, nasza ulubiona firma. Pokochana przez rzesze ludzi. Kiedyś robili dobre gry. <laughs> Nie pamiętam, z którego to jest roku w ogóle South Park. Która ta część. Jest naszych czterech bohaterów. Jest coś o superbohaterach w ogóle chyba. O ile mi wiadomo. Poszukiwanie Scrambles.
What has become of this city?
Aha. Eee, nie, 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 nie ma tych napisów.
There used to be laws, justice, not anymore. Crime is out of control.
Dobra, odpalę jeszcze raz i ten.
Cat. Oh, you don't want to skip this, dude. This is sweet.
Się widzimy za chwilę.
Um, no, trust me, you want to hear all of this. What has become of this city? There used to be laws, justice, not anymore. Crime is out of control. Cats are missing, and townspeople are being victimized.
Oh, hey, who pooped on my porch?
What's going on with you? Whoa! Whoa! We were supposed to protect those who couldn't protect themselves.
G- get off my car, you little pecker!
Now superheroes are torn apart by political differences. We are two sides at war.
But war isn't going to save our city. Time travel is my only hope now. Myths tell of ancient times, when a new king united a kingdom torn apart by a powerful stick.
Hi, hun.
Shut up, Mom. There's no time to waste. I have to go back, change the present if I can, and find this cat. And in doing so, perhaps I can change what has happened to all of us.
I czyli to on się cofnie do czasu tego kijka prawdy? Ciekawe. Ja nie pamiętam, jak się zakończył tamten. Uuu, mogę swojego bohatera tutaj stworzyć. No proszę, dobra, damy mu włoski. No takie jaja, to ja bym nie wiedział. Będę super bohaterem. To co, jakiegoś takiego roztrzepańca mu damy chyba. Zakola nie ma. W sumie tu jest, ale to takie trochę... No nie, <laughs> serio. <laughs> Dobra, damy mu zakola. To mu zmienimy kolorek, trochę taki inny. Taki ciemniejszy mu damy. Będzie zakolek Stefan. No to taka brzydka ta fryzura trochę jest. Dobra, już niech zostanie. Makijażu chyba nie będziemy robić żadnego. Mi się nie podobają takie rzeczy. Zarościk. Kiedyś miałem bródkę, ale widzę, że tutaj bródki nie ma. Więc zostawimy bez. Akcesoria do oczu. Nie no, okularów to ja nie chcę. Ubranko. Pelerynka. Mm, pelerynkę damy może zieloną. Albo nie, jakąś taką niebieską jak czapeczka, co? Może jakaś czapka się znajdzie kiedyś. Damy taką niebieską pelerynę. Tutaj damy, teraz mam czerwoną koszulkę, to może taką czerwonawą, niech będzie. Ręce? Ręce damy mu takie, żeby miał to ręce, a nie, żeby to były ręce, a nie jakieś tam rękawiczki. No dobra, dalej. Wiesz, poziom trudności. O matko. Co? Po pośrodku damy, nie? I normalny. Niech będzie. No dobra, utwórz. I lecimy. Ja pierdolę, sześćset dwudziesty siódmy.
The Moorish are attacking!
There's Moorish everywhere! Don't let them get to our base!
It's too late! They've taken Kupa Keep!
Twierdza kupa, pamiętam to.
Fellas, they got the base! You gotta stop them!
Fight the Moorish!
Their armor is too strong. They're wearing bicycle helmets.
Where is the king?
No, król siedzi na tronie. To, to pamiętam, też było wtedy. Skup moc. Przytrzymaj i obróć, aby znaleźć najlepsze miejsce, następnie użyj, aby... Roz... O! Kubka. Nieźle. Ściskamy zwieracz. Kupa poszła, kurwa, yeah. No, jesteśmy mistrzem układania klocków, proszę bardzo. Ja lubię klocki Lego na przykład. Zdobyliśmy trofeum przy okazji, także jest pięknie, jak na początek. Tylko dla zatwardziałych gotów. W ogóle zdobywam nagrody. Żebym sobie tą kamerkę przesunął tutaj, co? Bo widzę, że, że z tej strony są jakieś rzeczy do zdobywania. E, to są w ogóle jakieś rzeczy do otwierania i znajdujemy. Znaleźliśmy środek do na wiatry, leki. Fajnie. To się jeszcze robiło, to się tak chyba łaziło i się zbierało w ogóle po tych tych. Raczej już nic nie ma, więc wychodzimy.
We should be happy that he's made friends in this town so quickly.
We came here to hide. More friends just means more trouble.
You're being paranoid. You need to lay off that stuff. It's changing you.
Oh, lay off! It's the one thing that helps me relax from your stupid shit! Oh, hey, whippersnapper.
<laughs>
Didn't see you there.
Your friends are downstairs, kiddo. Get out there and play. <laughs>
<laughs> Yeah.
Tak wiem, tam też tak było, że oni wywalali te dzieci z domu, żeby się bawiły, nie? I tylko i tyle. Tam też tak było w tamtej części. Aby pozbyć dzieciaków i już. Sprzęt, nożyk z wymiennym ostrzem, bateria. Zajrzymy tutaj. Co stary robi? Stary? To, to są te, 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 te narko, narkołyki, które tak przyjmujesz? Czekolada? No to pa... A co matka robi? No nie, to nie mogę sprawdzić. Co my tu mamy ciekawego? Rybcia jest jakaś. Siema rybcia. Złota rybcia. Śmietnik na podłodze. To jest to, co myślę? To jest matki rzecz? Mnie to wygląda. To jest jakaś skrytka. Otwierajmy sobie tutaj złom. Jakaś kula?
Aha, to jest Xbox, tak chyba. Pianka do laprowania, taśma klejąca, brak materiału. Dobra, otwórzmy tą skrzynię. Żelazny kostium wynalazcy, żelazna maska wynalazcy. Weź wszystko i kontynuuj. Ukryte ostrze, artefakt, strój zabójcy. Aha, to jest to, co dostałem za, za asasyny w Ubisoft Klubie. Także jakieś tutaj są to przepisy w ogóle są na ukryte ostrza. Ciekłe pasemka, nerwica. Jezus, matko, ile tego jest? Ciekawe, kiedy ja to będę mógł używać tego wszystkiego. Jeszcze tutaj coś jest? Nie ma już nic. Co to w komputerze? Nic, tylko włączyć mogę. No dobra, to idziemy dalej. Ach, jakie to piękne czasy mi się przypominają, jak grałem w tą jedynkę, kurde. To było jakiś czas temu, już nie wiem. Dwa, trzy lata? Może? Trzy lata może. O! Mamuśka płacze przez ojca, bo wpierdala czekoladę. Hamidło i się nie podzieli. Bom. Mamuś, nie płacz.
<laughs> Mommy's not crying, sweetheart.
Mamuniu.
I just have something stuck in my eye.
Pierdolisz tam, kurwa stara. Przestań ryczeć.
<laughs>
<laughs> Jak ona w ogóle płacze, ty.
Your friends are at the front door, honey. Go outside and play.
Czemu ryczysz?
<laughs>
Matka.
Don't worry, baby. When I'm dead, the pain will all go away.
O, matka widzę też jest dobra, dobrze odpalona.
Go away, sweetie. This is Mommy's crying time. I'm not crying. I'm laughing. <laughs>
O, o.
It's okay, honey. There's just something in my eye.
Dobra, to, to już było. Mm, makaron znalazłem. Przestań ryczeć tam. Stary tylko czekoladę wpierdala, przestań. To w lodówce? Mleko bez laktozy. Puszka piwa imbirowego. A nic więcej. Jezu, jak ona się sra, ty. Pukają do mnie. Sąsiady. Akumulator litowy.
My lord, the filthy Moorish are attempting to overtake Kupa Keep.
Oho.
You gotta come fight, my liege. You're our only hope. My lord, come on, dude.
Czy to będzie taka sama mapa jak w tamtej części?
Where are you going, my lord? That is World's End.
Oni się tam tłuką w ogóle. Tutaj ta mapa tak wyglądała. Mogę tę mapę odpalić? Uuu, to trochę inaczej jest tutaj niż w jedynce.
You cannot cross World's end, my king.
Dobra, dobra, otwórz mi garaż.
What, you just moved to town and you get to be king? Well, I think you're a little pussy.
Trochę za duże chyba te...
Punch that Moor in the face, King. Yeah, he can't talk to you like that.
Aha, to będzie walka, tak?
Go, King, go! Teach him a lesson, my lord.
Aby wybrać moc. Poruszaj się przy, przy użyciu, aby celować przeciwnika. Aby rzucić moc. Aha, to w ten sposób działa. Uderzenie. <laughs> Moce z odrzuceniem mogą zadawać dodatkowe obrażenia przeciwnikom, rzucając ich na innych przeciwników, sojuszników lub obiekty. Są różne w ogóle moce, każda postać ma inne.
We'll see how you like this, King.
O nie, on mnie będzie bił.
Our king is undefeatable. Knock him out, King.
Co teraz? Aha, czy ja mam to sam... Czekaj. Mogę wybrać kolejną postać? Dobra, walimy tym. Skoro mamy to. Tam jak się tłuką wszyscy.
Ow! We can't stop him. Ready the guards of the dark. Wow, did you see that? The king's amazing. His powers are unparalleled.
Tak jest. Moje moce są niezrównane.
This way, King.
Dobra, już idę, już, już. Tylko się drzesz.
You can't take us all on. Yeah, just walk away.
O kurde.
Don't listen to him, King. Punch their lights out.
Ja mam z nimi wygrać?
Come on, hit him.
Gdy zaatakujesz przeciwnika jako pierwszy, uzyskasz przewagę w walce, co oznacza, że zaczynasz pierwszą turę. Okej. Aby zobaczyć pełną kolejność tur w walce, spójrz na oś czasu w prawym dolnym rogu. Dobra, czyli to jestem ja i trzech ich. Różne moce działają na różne obszary planszy. Aby sprawdzić zasięg mocy, spójrz na diagram pod jej ikoną.
Hey, what? I'm supposed to go first. Nuh-uh, the king got combat advantage. He goes first.
Król ma przewagę. Co to, co to robi? Aha, to działa na dwóch. Na trzech, tak? Na trzy pola to działa. No dobra, walimy. To jest, co to jest? Odrzucenie też?
Their king's too powerful.
To jest bąkopierd.
Oh, the humanity. It's fine, they're the bad guys. Oh, yeah, go, King!
On mi zajebał znakiem.
You can't keep the Moors down.
Oni się leczą. Trochę lipa. Nie chcę tego. A tamtego nie mogę.
Minus czterdzieści. Dobra, walimy tego. Niech on tam do tyłu idzie.
You show him, King.
That was super gross, but not gross enough to defeat us.
Our king shrugs off your puny blows. You have no chance against all of us.
Tego mogę walnąć w ten sposób. To i w tamtego uderzy.
Great smiting, King.
O! Kolejne trofeum. Dziękuję. Zamiecione.
Let's go. We've got to get inside Cartman's house. Hurry, my lord. We need our help.
Do Cartmana musimy iść. Idę, idę, idę.
Stand aside or die. We're going through that door.
You can't.
Oh, yeah? Why not?
Because everything in front of here is lava.
Oh, dude, no way.
Długa ta lawa.
All that is lava?
Yep, everything from here to here is lava. You can't cross it.
Shit!
Come on, let's get inside.
We can't. They're saying everything in front of the door is lava.
Oh, that's not fair.
What do we do, my king? What do you do now? You die! Release the dragon!
Oh no.
A dragon?
I oni pierwsi zaatakowali.
That's the dragon roaring.
Przeciwnicy mogą próbować cię atakować w trakcie eksploracji. No dobra. Gdy przeciwnik zaatakuje z zasadzki, automatycznie rozpoczyna pierwszą turę walki.
It's pissed.
No właśnie. To jest problem.
Oh, man, he's still not dead?
Czego on tam strzela? <clears throat> Kolejny to jest... Aha, bo to są oni, dobra. Jak uderzę w tego, to mi nic chyba nie da. A tym też mi nic nie da. O, tak mogę dwóch. Robimy tak. Hej, tamten też dostał.
Wow, did he just fart on a dragon?
Heck yeah, he did.
Stwierdziliśmy na smoka.
Ready the fire breath.
O kurde. Kreskowane kwadraty wskazują strefę rażenia nadchodzącego ataku. Przesuń się na bezpieczne pole, aby uniknąć obrażeń.
Get out of the way of the fire breath.
Don't end your turn where it's gonna hit you.
A tamci gdzie uciekli? Aha, to trzeba zakończyć turę.
Ah, our king dodged it. Ah, damn it. Okay, if you get a fire breath attack, our king gets his hammer of heavenly rain.
Trochę inna ta walka jest.
You can't stop the kick. Car. Car.
Przerwa. <laughs>
Stay out of the street, damn kids!
Clear.
Świetne to jest.
As I was saying, you can't stop the king. He is all-powerful.
Mm, dobra, ten młot, jak się nim wali? Obdarz poddanego swoimi szlachetnymi pięściami.
What a mighty!
Whoa, shit!
Ale mu zajebał, ty!
Dragon Slayer!
Pogromca smoków.
Oh my god, he defeated the dragon!
No frickin' way! That kid's amazing!
Jestem królem. No i co? Aby uderzyć na pęknięty obiekt.
Maybe there's a way in through the garage, my lord. If there's a way in through the garage, the king will find it. Yes, only the king can find the secret way in through the garage. If, I mean, if there is one. Yes, only the king with his infinite wisdom and strength can get past this impassable barrier.
Uderzyć w co? Ale w co? Zara, czekaj. Gdzieś wlazłem w ogóle.
Go ahead, Your Highness. Use your unparalleled intellect to figure out a way in. Wow, did you see that?
A, to!
The king's amazing. To the keep.
Naciśnij, aby przesunąć. Zasłaniasz mi, gościu, troszkę, wiesz? Nie mogę stąd wyjść teraz. No, o, no, no.
Hurry, my lord. They need our help.
Ale co, co, gdzie ja mam iść? Czekaj, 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 bo nie bardzo kumam. O, tu!
Well, King Douchebag is such a skillful warrior. Did you see how he moved that ladder and used it to climb up? He truly is the most powerful king in all the realm.
Jestem najpotężniejszym królem na świecie.
Holy fuck, he's amazing. I thought the king was going to do a sweet jump, but then he just did that.
Nie wykonałem skoku.
You're dead.
<laughs> Jak on to zrobić?
Speak, Bard! What happened to the Stick of Truth? The wizard had it thrown into the ocean. Lies! You shall feel the wrath of the Moorish.
Unhand him, you heathens! Release the bard or you'll have the king to deal with!
The king! They say he can slay a dragon with one blow.
Król.
That's right, and if you don't... Uh, wait, wait, whoa, where is the wizard?
Uh, I thought he was with you guys. Now we got a distress signal to come help him here. The wizard is gone. My name is the Coon. I'm from the future.
<laughs>
Dude, we said we're not playing that anymore.
Yeah, we're all split up. What's the point? This is the point. In my time, there is a massive crime wave and missing cats. I knew my only hope was to assemble the team.
Hey, you can't switch games like this. Where's the stick of truth?
Shut up, Kevin. This isn't about some dumb stick. There's a cat in trouble, and it's the key to finding the crime syndicate new to our town. In the future. Crime syndicate? That that sounds too heavy for Coon and Friends. Well, what do you want, Clyde? You want the fucking Freedom Pals to find the missing cat, get the hundred dollar reward, and make their superhero franchise more popular?
Fuck the Freedom Pals, dude.
That's right.
Poopsikins! There's a loud ringing coming from your basement playroom.
<laughs>
The Coon Alert! Come on, Coon friends, go get your stuff and report back to the Coon Lair in the future. Coon and Friends assemble! Sorry, guys, you can't play with us. We're playing superheroes now, and you guys are dorks.
No i skończyła się zabawa z kijkiem prawdy. A oni zaczęli się bawić w superbohaterów. <laughs> To co, dołączamy chyba do nich, nie? A tutaj pamiętam, to były rzeczy do,
Nobody asked me if I wanted to play superheroes.
do kupowania. To w ogóle ten pałac był cały. Jeśli nie graliście w jedynkę, to polecam.
We could all go to my house and sit around, staring dejectedly at our hands.
Jest naprawdę świetna. Dobra, idziemy chyba do, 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 do ten. Będą troszkę chyba krótsze odcinki niż normalnie. Yy, czy mogę tu wejść? Do, do kupy tego? Już widzę, nic nie ma już. Coś zebrać. No, będziemy się udawać do tego. Jest jakiś zapis w ogóle można zapisać. Dobra, myślę, że tak dwadzieścia minutek będzie ok. Yy, będziemy się udawać do Cartmana, żeby ten...
Oh, hello. The boys are down in their little basement playroom.
A dzień dobry. Żeby się zobaczyć z Szopem z przyszłości. Zobaczymy, co się to będzie dalej działo. Ale to jest chora gra, ja pierdzielę. Myślę, że ten, tutaj nie będzie dłuższe odcinki niż dwadzieścia minut, tak mi się wydaje. Chyba że coś tam będzie się jakoś inaczej układać. Ale na dzisiaj to tyle. Lajeczka zostaw, komentarzyk pierdzielni. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.